W Green Canoe ogród królują dziś zioła. Będzie pięknie, aromatycznie i czmychniemy na chwilkę do Toskanii. Witajcie na pokładzie, zaczynamy. O tym, że kocham zioła i wykorzystuję je w kuchni praktycznie non-stop, o tym, że mam je w ogrodzie w ilościach już niepojętych, ale nawet też na tarasie, na balkonie, do czego też również Was namawiam i to od wielu lat. Wiecie od początku tylko, jak Green Canoe istnieje, bo ja ciągle o tym mówię. Jeżeli jesteście nowymi osobami tutaj na naszym kanale, no to teraz Wam o tym mówię, że jestem zakochana w ziołach, uwielbiam te rośliny, stosuję je w bardzo różnych aspektach życia, począwszy od kulinariów, skończywszy na takich właściwościach prozdrowotnych, które nam oferują. Zioła są tak wdzięcznymi roślinami i są tak łatwe w uprawie, wbrew pozorom, że dlatego <laughs> namawiam Was od tylu lat, żebyście zaprosili je na swoje balkony, tarasy. Rozumiem, że nie każdy ma ogród, ale balkonik malutki albo chociażby parapet w kuchni, myślę, że większość z Was ma. Zioła, o których dzisiaj chcę opowiedzieć, bo tak naprawdę nie jestem w stanie w trakcie jednego odcinka tak szeroki temat ogarnąć, więc po pierwsze zapowiadam nową serię na Green Canoe, która będzie bardzo mocno z ziołami związana i to będzie seria, która gdzieś będzie przemykała się pomiędzy podróżami, kulinariami, spinając to wszystko wspólną klamrą, a takim naszym przewodnikiem właśnie w tej serii będą zioła wszelkiej maści. I tak jak kilka lat temu pokazywałam Wam właśnie w trakcie podróży, nie wiem, czy pamiętacie, mieliśmy taką serię Green Canoe Świat mnie inspiruje, cały czas ją mamy. W trakcie jednej z tamtych podróży byliśmy na plantacji Oscara Trantori, chyba dobrze pamiętam nazwisko, i tam po prostu stanęłam zachwycona nad rozmarynem, który był, nie wiem, do pasa mi sięgał i to nie był krzewuszek, o, taki jak ten tutaj, tylko to był ogromny krzew, tak jak nasza krzewuszka czy pęcherznica. I tego typu zioła, które <laughs> były tak spektakularnie duże, napotykaliśmy ciągle w trakcie tamtej akurat podróży w Toskanii. Zresztą wiecie, że Włochy słyną z tego, że tam zioła rosną dosłownie wszędzie, nawet w miastach, w dużych donicach są eksponowane, no i wykorzystywane również kulinarnie. Zresztą nie tylko Włochy bazują na swoich ziołach, ale przecież jak popatrzymy w ogóle ogólnie na kuchnię śródziemnomorską, no to nie sposób mówić o jedzeniu tamtejszym bez udziału ziołowego.
Mamy swoje zioła również w Polsce i o tych także będziemy mówili w trakcie tej naszej serii ziołowej i podróżniczej, i kulinarnej. Dziś chciałabym opowiedzieć o tych ziołach, po które bardzo często sięgamy u nas, które często zapraszamy na tarasy, właśnie balkony, a niektórzy nie wiedzą za bardzo, jak się w ogóle z tymi ziółkami obejść i skąd je wziąć. I pierwsza, najważniejsza informacja, bo piszecie do nas i dziwicie się, że kupujecie swoje zioła, nazwę to ogólnie, w Lidlonce <laughs> i dziwicie się, że one Wam praktycznie po 2-3 dniach padają po prostu. Utniecie jedną gałązeczkę, weźmiecie jednego listka, próbujecie to zioło wsadzić do ziemi i ono sobie niekoniecznie radzi. To są, słuchajcie, uprawy, które raczej są dedykowane takiej bardzo szybkiej konsumpcji, tak żeby właśnie to zioło przynieść do domu, ściachać tę część zieloną i po prostu zjeść. Więc raczej, jeżeli myślicie o hodowaniu później, tak, o wsadzaniu ziółek do donic, to kupujmy te sadzonki najlepiej w centrach ogrodniczych, albo popatrzmy chociaż, jeżeli to są, no nie wiem, jakieś takie po prostu większe sklepy, to popatrzmy na bryłę korzeniową. Ja wiem, że często o niej mówię, ale ta bryła korzeniowa jest naprawdę istotna i to dzięki niej nasza roślina się przyjmie albo nie za bardzo sobie poradzi. Po prostu jeżeli nie będzie nasze ziółko miało dobrze rozwiniętego systemu korzeniowego, no to trudno będzie mu dalej żyć po prostu. Bryła korzeniowa raz, ziemia odpowiednia dwa. I teraz porada moja, bardzo osobista i prywatna, możecie się z nią nie zgodzić, ale ja mam takie doświadczenie. Jak kupowałam podłoże dedykowane ziołom, to ono najczęściej było jakimś takim przedziwnym puchem, jak humusowatym, no takim po prostu pyłkiem, który wysychał dosłownie w 5 sekund. I te zioła, na przykład te, które uprawiałam właśnie na tarasach naszych, średnio sobie w takim podłożu radziły. Od kilku lat kupuję do ziół ziemię uniwersalną, taką po prostu, która nie jest dedykowana jakimś specjalnym roślinom. Mieszam ją trochę z piaskiem, którego my akurat tu mamy dość dużo, żeby ją rozluźnić. Dodaję obornik granulowany i dopiero i kompost nasz, który sami sobie produkujemy, Wy możecie po prostu kupić kompost w sklepie i dopiero do takiej mieszanki wsadzę nasze zioła i gwarantuję Wam, że w takiej mieszance rosną jak szalone, bo co roku nam rosną. Ja sobie nie wyobrażam mieć ziół na tarasie, bo to, że mamy je w ogrodzie, to jedno. To, że w tym roku jakby zrobiłam kolejną rabatę ziołową, tą, którą w tej chwili widzicie tutaj przy szklarni, to jest młodziutka rabata, która nawet nie to, że ma jeden rok, bo ona ma dosłownie kilka dni, to dwa, tak, że to jest po prostu kolejna rabata, bo tak naprawdę w naszym ogrodzie te zioła rosną dosłownie wszędzie. Tak mogę powiedzieć, że gdzie tylko mam jakieś miejsce, to sobie jakieś ziółko dosadzam.
I to nie są tylko zioła śródziemnomorskie, tak będziemy je ogólnie nazywali, ale to są również nasze zioła, typu lubczyk na przykład, którego ja mam po prostu, słuchajcie, bardzo dużo mamy lubczyku w ogrodzie. Jeżeli do tego dodamy, jeżeli sobie wysiejecie lubczyk, natkę pietruszki, seler, tak, ale seler naciowy, to później jesienią właśnie pokażę Wam w tej serii, jak ja w ogóle to wszystko robię. Zrywamy po jednej dużej łodydze lubczyku, natki, pietruszki, możemy koperek, jeżeli ktoś lubi. Ja z tego robię węzły i w takim dużym pudle w zamrażalce te węzły trzymam. Później, kiedy przychodzą miesiące zimowe, gdzie trudno o aromaty, tak, czy świeże zioła, które pod wpływem słońca wypuszczają właśnie te swoje olejki eteryczne, to taki węzeł wyjęty z zamrażarki to jest, słuchajcie, cud miód dla rosołu. <laughs> Ja się tak śmieję, ale rzeczywiście jest bardzo dużo sposobów, żeby przechować te nasze ziółka. Suszenie raz, zamrażanie dwa, ale mam jeszcze wiele, wiele innych. I tak sobie pomyślałam, że tym dzisiejszym odcinkiem, właśnie takim zagajeniem delikatnym o ziołach, otworzę tą serię. Sama o sobie ja mówię, że jestem taka Asia Zielicha, <laughs> bo ja naprawdę zioła uwielbiam, wszędzie je mam, przyciągam też za ich pomocą naszych przyjaciół latających, czyli wszelkiego rodzaju owady, pszczółki, właśnie żeby ten ogród odwiedzały. No i oczywiście wykorzystuję zioła bardzo, ale to bardzo mocno w kulinariach, w naszym takim codziennym jedzeniu. Nie wyobrażam sobie, słuchajcie, kuchni bez użycia dodatków w postaci wszelkiego rodzaju przypraw, ziół. Tworzę własne przyprawy, które też podzielę się z Wami tymi przepisami. Już niedługo będziemy mieli taki pierwszy odcinek. Myślę, że to jest bardzo wdzięczny temat, ogrodowo, ale też i kulinarnie, domowo generalnie. Zioła można cały rok tak naprawdę zaprosić do siebie i je uprawiać. Jeżeli myślicie o tym, żeby wprowadzić je do ogrodu, to trzeba pamiętać o kilku zasadach. Po pierwsze, są takie ziółka, które wytrzymają nam zimę w ogrodach i są takie, które niekoniecznie ową zimę wytrzymają. Na przykład jak kocanka, czyli kary. Raz jeden udało mi się, że ona rzeczywiście ową zimę całą przetrwała i na wiosnę buchnęła od nowa, ale generalnie kocankę raczej w donicy zabieram do domu na ten sezon zimowy. Są zioła, które rosną w jednym miejscu i raczej nie zabierają przestrzeni, typu rozmaryn na przykład. On kłączami nie idzie sobie jakoś tak bardzo, bardzo mocno po glebie, a raczej się rozwija, jeżeli ma tylko odpowiednie warunki oczywiście zapewnione, rozwija się wszerz i w górę, ale na przykład jak już posadzicie miętę, to możecie być pewni, że ona Wam zabierze wszystko, co tylko się da. Mięta jest bardzo pazerna, <laughs> jeśli chodzi o, jak tylko poczuje, że może, to po prostu idzie w ogród jak szalona. Także ja się staram miętę raczej uprawiać w donicach, a jeżeli w ogrodzie, to ograniczam jej bardzo przestrzeń, żeby właśnie mi tam nie zabierała podłoża innym ziółkom.
Słuchajcie, o ziołach mogłabym rozmawiać tak naprawdę godzinami. Ten odcinek otwiera nam tą serię. Tak się umówmy, że w następnym odcinku podzielę, tak, zioła uprawiane w domu, zioła uprawiane w ogrodzie. Wszystkie informacje Wam usystematyzuję, tak żebyście no, wiedzieli, jak je prawidłowo sobie zasadzić, uprawiać. To, co z dzisiejszego odcinka, jeśli już chcielibyście to zrobić, możecie wyciągnąć, to to, że ziemia uniwersalna, którą łączymy z kompostem, z obornikiem i z piaskiem, żeby ją troszeczkę tak rozpulchnić i do takiej ziemi możemy posadzić zioła na balkony, na tarasy. Jeżeli chcemy sadzić ją zaś do ogrodu, to poszukajmy, zwłaszcza dla tych ziółek śródziemnomorskich, ja ciągle w cudzysłowie pokazuję, takich jak rozmaryn, takich jak oregano, jak tymianek, jak kocanka również, macierzanka. Szukamy miejsc słonecznych. Tak słuchajcie analogicznie. Wyobraźcie sobie Włochy, Toskanię, co tam jest, jakie tam panują warunki i to samo postarajcie się zapewnić Waszym ziołom. Czyli miejsca słoneczne, gleba przepuszczalna. Zioła nie radzą sobie, słuchajcie, w gliniastych, takich zbitych podłożach, które uniemożliwiają albo dopływ w ogóle wody, albo jak jest jej za dużo, to później te ziemie bardzo często się wokół korzeni, bryły korzeniowej ziół zaciskają, tak jakby duszą po prostu te rośliny. Albo nie daj Boże, jeszcze ta woda jak stoi tam całymi dniami, to też jest niedobrze. Także podłoże przepuszczalne, słoneczko. Jeżeli nie macie takiego miejsca, gdzie jest bardzo, bardzo słonecznie, to sięgnijcie po lubczyk na przykład, po miętę, one sobie poradzą bez takiego pełnego słońca. Ale jeżeli chcecie się cieszyć aromatem oregano, który jest jedyny w swoim rodzaju, aromatem rozmarynu, który, no słuchajcie, ja sobie nie wyobrażam potraw z ziemniaka na przykład właśnie bez rozmarynu, no to już trzeba mieć miejsca takie typowo słoneczne, gdzie to słońce po prostu dociera i pozwala owym olejkom eterycznym się wydobyć. Kochani, za dzisiaj bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że troszeczkę rozbudziłam Was miłość ziołową albo przynajmniej <laughs> zainteresowanie tym tematem. Będziemy wspólnie podróżowali, szukając ciekawych ziół albo przepisów związanych z ziołami. Pozabieram Was w różne fajne miejsca. Będziemy wspólnie gotowali. Pozdradzam Wam takie nasze domowe tutaj przepisy, które u nas są codziennością. Nie wiem, czy u Was być może będą one niespodzianką. Generalnie zioła bardzo mocno wchodzą do Green Canoe i to już latami będzie sobie tutaj systematycznie ten temat przebiegał na naszym kanale. Za dziś bardzo, bardzo Wam dziękuję. Jak zwykle poproszę o łapki w górę, ziołowe, kciuki, przepraszam, powinnam powiedzieć. Kciuki w górę, subskrypcję kanału gdzieś tutaj teraz Na dole chyba będziecie mieli subskrybuj, obok jest taki dzwoneczek, jak jeszcze w niego klikniecie, to już na stałe będziecie wiedzieli, kiedy są najnowsze filmy na przykład na kanale, czy co nowego w ogóle u nas się dzieje. A za dziś ziołowo, aromatycznie, zielono i pięknie i słonecznie, chociaż mamy wieczór już u nas. Dziękuję i do zobaczenia za kilka dni. Pa, pa!